Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Wiktor Szot, jestem wiceprzewodniczącym szkoły, a to jest Akademia z okazji zakończenia roku szkolnego. Poprzedni odcinek zobaczył... Nie, nie ma poprzedniego odcinka. Niestety pandemia nie pozwoliła nam wspólnie zakończyć tego jakże ciekawego, ekscytującego roku, dlatego postaraliśmy się dla Was nagrać ten filmik, który ma jakby odwzorować sytuację z Akademii. Witam grono pedagogiczne, dyrekcję oraz wszystkich uczniów, którzy zdecydują się obejrzeć ten filmik w całości. Serio, naprawdę warto. Jest w porządku. Staraliśmy się. Teraz wysłuchajmy kilku słów, które ma nam do powiedzenia pan dyrektor.
Drodzy uczniowie, rodzice, nauczyciele. Chciałbym Wam z tego miejsca podziękować za ten mijający rok szkolny. Z całą pewnością był to rok niełatwy, rok pełen wyzwań, ciągle nas zaskakujący. Ale myślę, że wspólnymi siłami poradziliśmy sobie z tym, co los przed nami postawił. Cieszę się, że tak wielu z Was osiągnęło tak bardzo wysokie wyniki w nauce. Świadczy o tym liczba ponad stu świadectw z biało-czerwonym paskiem, świadectw z wyróżnieniem. Życzę Wam, aby te nadchodzące wakacje były czasem wytchnienia, czasem, w którym będziecie mogli odpocząć od tego, co działo się w trakcie roku szkolnego, abyście mogli choć na chwilę zapomnieć o szkole i w pełni sił wrócić do nas pierwszego września.
I ja również chciałem podziękować nauczycielom za to, że mimo wielu problemów, jakie spotykaliśmy w czasie lekcji, w czasie elekcji, udało wam się nas nauczyć wielu ważnych rzeczy. A no i jeszcze dziękuję, że nie zostałem wyrzucony z tej posady. Z dedykacją dla was Julia Wolny zagra teraz Nocturne Chopina.
Ostatnie podziękowania chcemy złożyć Wam, uczniom tej szkoły. Mimo przeciwności losu i sytuacji, jaka panowała, wy dalej staraliście się uczyć. Tutaj specjalny respekt idzie do maturzystów, że w ogóle podeszli do tej matury, ja bym się bał. A i jeszcze jedna sprawa. Ech, pamiętacie, jak na początku roku obiecałem wam na debacie krótsze lekcje i wolne piątki? Sorry. Dzięki, że byliście przez ten cały rok, że tak naprawdę udało nam się wiele rzeczy fajnych wspólnie osiągnąć, tak jak na przykład Amnesty International, jakieś wyjścia większe, wyjazdy, wszystkie takie rzeczy. No niektóre rzeczy niestety trzeba było odłożyć na przyszły rok, ale jak dobrze wiemy, co się odwlecze, to nie uciecze. Tym razem dedykujemy wam właśnie tą piosenkę pod tytułem I See the Light w wykonaniu paru bardzo utalentowanych uczniów z naszej szkoły. Ode mnie to tyle. Życzę wam bezpiecznych, szczęśliwych wakacji. Trzymajcie się i cześć.
All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here, blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see, standing here, it's all so clear, I'm where I'm meant to be. And at last I see the light, and it's like the fog has lifted. And at last I see the light, and it's like the sky is new, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you.
All those days chasing down a daydream, all those years living in a blur, all that time never truly seeing things the way they were. Now she's here, shining in the starlight. Now she's here, suddenly I know. If she's here, it's crystal clear, I'm where I'm meant to go. And at last I see the light, and it's like the fog is lifted. And at last I see the light,
and it's like the sky is new,
and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything is different now that I see you. Now that I see you.
Drodzy uczniowie, rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty uważam za zakończony.